Makijaż wieczorowy, świąteczny, sylwestrowy, ale nie tylko. Tak naprawdę może to być też makijaż dzienny. Zobacz sama. Będzie delikatne oko, troszkę złota na ruchomej powiece i podnoszenie powieki bronzerkiem. Czarna konturówka, którą rozcieram i robię delikatną jaskółkę, będzie trwała nawet jeżeli to będzie wieczór z tańcami. Rzęsy 200% objętości, mój ulubiony tusz, który zobaczcie, jak już po jednym razie robi z rzęs naprawdę mega. Ja mam delikatne i jaśniutkie. Konturowanie, takie wyszczuplenie twarzy, ale dodanie też dziewczęcego looku, bronzer, róż, rozświetlacz i usta. Na ustach będzie konturówka, konturówka taka hot pink rzeczywiście i nasza mroźna malinka, która dopełni całości. Tak wygląda. No zobaczcie, różnica mega. Tak nie może zostać oczywiście. Cały makijaż wygląda bardzo subtelnie, kobieco, ale i delikatnie.